Witam w materiale wideo do trzeciej części kursu tworzenia aplikacji na Androida. Spróbujemy sparować nasz telefon z modułem Bluetooth oraz przetestujemy komunikację. Tutaj jest sam moduł Bluetooth BTM222. Z drugiej strony mamy układ konwertera stanów logicznych, dzięki czemu możemy zasilać ten układ z 5 V oraz komunikować się z nim w standardzie TTL 5 V. Włóżmy go w płytkę stykową. Tutaj jest bezpośrednio podłączony z nim konwerter, który umożliwia nam podłączenie układu do portu szeregowego komputera. Podłączmy zasilanie. Jak widać, zielona dioda na module Bluetooth zapaliła się. To świadczy o tym, że moduł jest zasilany. Niebieska dioda informuje o stanie aktualnego podłączenia. Miga, czyli aktualnie nie jesteśmy podłączeni w żaden sposób. Spróbujemy się teraz połączyć. Uruchamiamy moduł Bluetooth. Przechodzimy do ustawień Bluetooth. Już nam wyszukuję urządzenia w zasięgu. Tak, jest. Freebot Silver Shaft, tak nazwaliśmy nasz moduł. Sparuj i połącz. Wprowadzamy PIN. Domyślnie jest to 1, 2, 3, 4. Tego PIN-u nie zmieniałem, więc taki powinien być. Jeżeli jest poprawny, mamy podpis sparowany, ale nie podłączony. Do podłączenia i przetestowania transmisji użyjemy darmowej aplikacji BlueTerm, którą można pobrać bezpośrednio ze sklepu Play. Wybieramy Connect Device. Szukamy go na liście. Jest Freebot Silver Shaft. Wybieramy. No, jak widać, Dioda na module Bluetooth świeci, niebieska dioda świeci ciągle, już nie miga. No to samo potwierdza nasz telefon. Connected. Spróbujmy wysłać jakiś znak. No powiedzmy, wyślimy test. Podczas wysyłania danych można było zaobserwować miganie pomarańczowej diody na module Bluetooth oraz zielonej na przejściówce, co świadczy o tym, że dane są przesłane prawidłowo. Tego napisu test nie widzimy, bo nie ma włączonej funkcji echo. Za to napis jest widoczny w terminalu. Transmisja w drugą stronę również powinna przebiegać bezproblemowo. Spróbujmy wpisać coś z klawiatury komputera i obserwujmy wynik na ekranie telefonu. Możemy wpisać jakieś znaki, różne tutaj literki, jakieś znaki specjalne. Mi się akurat trafiła na klawiaturę schowaną. Jednocześnie można było obserwować świecenie czerwonej diody LED na przejściówce. Tym razem pomarańczowa dioda nie świeci się, gdyż ona pokazuje stan transmisji tylko w jedną stronę. W stronę między urządzeniem podłączonym do modułu. No, jak widać, komunikacja działa poprawnie. Jeżeli rozłączymy się z modułem BTM, dioda niebieska zaczyna migać. Sam moduł BTM pracuje jako slave, dlatego sam nie nawiązuje połączenia, musimy się z nim ręcznie połączyć. No, możemy teraz przejść do następnego kroku.